Budownictwie mają gorsze.
Słucham? Dobrze.
No tam to mają przejebane. Jak na przykład na Politechnice Warszawskiej, nie? Rysunek techniczny. O kurde, nie wiem jak, ale nie, tutaj u nas na Politechnice Krakowskiej też jest nawet budownictwo, to ten, to tam w Warszawie to jak tylko, nie wiem, kawałek milimetra jest nie w tą, no to musisz na przykład cały arkusz sezonowy do poprawy. Przejebane i to taka praca, że nie znam.
No, my też tak mamy.
Nie.
No, tak, ale nie rysowałem tylko do poprawy, no nie?
Tylko, że pewnie rysowaliście jakieś śruby albo przekroje poprzeczne elementy. A, wiem, o co chodzi.
Przekrój zewnętrzny, wewnętrzny.
Siedzie tu Krystian.
Wymiarowanie, szefowa to jest. Teraz będziemy mieli pasowania.
I to pewnie jeszcze jak rysujesz przekrój, to te linie takie skośne pod kątem 45 stopni,
Ale to tak, to jak robisz przekrój ręczny.
jak przed no, jak a otwory bez tego, nie?
No,
I a jeszcze są te wyrwania i te pierdoły mieli, to?
Panie.
A wiem. Ale no
Kąty, boki.
wiem, że na budownictwie jest to coś takiego jak wyrwania i te
Tylko rysowaliśmy teraz wymiarowanie bryły, no nie? Koleś tak tam dostał, że...
nie, o nieregularnych kształtach.
Nie, koło miał okręg.
Okręg miał? No to nie można było cyrklem?
No można było, ale tam było tyle dziur, tej,
<laughs> A jak wbijał cyrkiel.
było tam, że jak klientka zobaczyła to, że tam jak to zrobić?
No,
Nie, no ona to czy, jak to zrobić? No ona, bo tutaj tego nie stój, tego nie stój, tego nie stój, dobra.
bo jeszcze też jest.
Bo powiedziała, że nie da się tego narysować.
No bo jeszcze też jest przejebane ja musisz cyrklem odmierzyć takie okręgi o bardzo małym promieniu, nie?
No te siły. Wiem.
Wtedy już jest przejebane. Nie.
No ja to na oko. No dobra, zerwamy. No dobra.
Ale to... No tak na oko cyrklem.
Bo ja, no wiesz, na 2 mm to nawet nie dam rady.
No jeszcze przecież nawet jest większa różnica tego, jak się cyrkiel, znaczy jeszcze zależy kto ma jak cyrkiel, nie? Ale jest większa chyba różnica tej odległości stopki od rysika, nie? Niektórych większa niż 2 mm to no to wychodzi No już przerywane. Więcej niż promień tego koła. Ale są też takie, widziałem ekierki, nie? Że mają już promienie narysowane. Wiesz, jest ekierka, a w środku są po prostu odlane takie otwory, aż 1 mm, 2 mm, no to jest za tylko,
Na grzyby to tam błąd 1 mm może być, tylko że był dokładnie wymiarowany, to jest najważniejsze.
że no
Politechniki masz
tak, <laughs> a pewnie te debile, nie, oni się, no, są po prostu bardzo dokładni, ale to wiecie, chyba to właśnie na tym polega, że tam musi się zgadzać co do mikrometra, no bo jeden mikrometr może być się, może być kwestia zawalenia konstrukcji, jak na przykład spadnie coś w nie? To no,
Tak, składam dużego wynalazca, to mikrometry to tak bardzo ważne. Mniejsze, większe.
no,
Ale u nas na przykład jak jest ten wał i trzeba pasować, to jeszcze większe.
ale w sumie patrz,
Dopłaty trzeba jeszcze poza
ale patrz, nawet jak są te okręgi w tej ekierce, to ja nie wiem jak to jest, czy to już jest liczone długość tego, czy to jest może do pominięcia tej linii, to o mówię, no bo ona może być czasem, nie wiem, zależy jeszcze jakiej długości linii, nie?
Nie,
Jak tam ma, ale chyba, no, zapewne nawet mniej niż 0,1 mm. Jeszcze zależy od, wiadomo, no tej zdania. A to już tam miałeś bliżej do Warszawy, nie? I to i też już poszedł na lektorze.
nie, tam na mechatronikę było
No do Warszawy? Na Politechnikę Warszawską, a na was.
Na
Na was, no. A nie składałeś na mundurowy?
Co?
Nie składałeś na mundurowy.
Na wojskowy.
Składałeś? I co?
No i zrobienie badania.
To co?
Zrobienie badania
Jak to badania? Życie, że odpadłeś na badania?
Tak, trzeba na badania wyłączyć.
Ale co?
I na psychologicznie skarżyć, ale powiedzieli, że jestem niezrównoważony psychicznie, nie wiedzą, gdzie się po mnie spodziewać.
Pierdolisz.
Damy to.
Przecież te testy nie są...
No.
Wiesz, jak trzeba rozwiązywać te testy, tak jakbyś, nie wiem, się postawił w tej stronie.
A ja to mówiłem, ja to przecież to było tak łatwo zdać, że masakra, no piszesz taki raz, piszesz osób, nie dajesz, piszesz odwołanie, piszesz tak jak egzamin i tyle, ja nie wiem.
No.
To nie problem, ale już kurwa jebane.
To ten, ale przecież to tam...
Ale na wojskowy to potem tak?
No, ale przecież tam trzeba tak pisać, tak jakby oni cię chcieli takiego, czyli tak jakby, wiesz,
No tak, no wiadomo, nie, no tam jest określenie.
a to ty po prostu odpowiadałeś zgodnie tak jak ty byś postąpił, nie tak jakby postąpił żołnierz, tak?
No.
No to nie, no to tak, to bez sensu no, no niby jest, ale testy są testami, oni tam już nie.
Ale żołnierz też jest człowiekiem, to wiesz. No.
No ale można było tak, nie wiem, tam. I tak napisali w opinii, że nie.
Nie, no tylko, no, że nie problem, nie?
A na lekarskich znaczy.
Co?
A na lekarskich tych zdrowotnych to dostałeś kategorię NZ, co nie?
Też nie. Wada wymowy. To. Co
Że nie dolny NZ.
Nie, to jest gruby się tam daje. A, że dolny.
Ale to nie A, A, B, C, D, chyba już E chyba jest, nie, czy nie, C chyba nie ma, A, B, D i E to jest na komisji tej wojskowej, to musi każdy kiedyś po borowy przejść, a teraz każdy mężczyzna to w roku,
Co? No. Ja musiałem iść na, jak chciałem iść na wojskowy, to musiałem taki jak ty jechać.
ale to dostawałeś pewność terenowej wojskowej komisji lekarskiej, nie?
No.
No. I ten, i tam miałeś kilku lekarzy, było RFTG klatki piersiowej, to tam jeszcze te,
Tak. Przechwytanie, krew, pobieranie mi.
no właśnie pobieranie krwi, no i te inne pierdoły tam, ta jakiś neurologii to inne rzeczy. No wiem, ten okulista, angiografii.
Czekać nigdy nie miałem. Ta. Audio, <laughs> no prawe ucho chyba wysoki to słyszałem, to mi miałem kapotu była, to mnie skopiowała od jednego w klasie, z kolegą tak samo, nie, że nie ja, no to niekoniecznie tak.
No.
To i, ale tam, i mówię ci, na Terenowej Wojskowej Komisji Lekarskiej, jak się stara coś do szkoły oficerskiej, no to czy tam nawet do, nie, do podoficerskiej też, tylko że teraz cywila chyba nie ma na naboru, no to nie ma takich rzeczy A, A, B, kategoria D, tylko jest Z albo NZ wtedy. Bo masz Z, Z wolny, no, a NZ nie jest wolny.
No tak, wtedy jak się dostałem, to tak.
Dopiero jak jesteś w rezerwie, to masz A i tak dalej. A na nowo jak idziesz,
A ja jeszcze wtedy byłem w rezerwie, nie?
to nie, ale to...
Ale gruby się znalazł.
Ale oczywiście tą terenową wojskową komisję lekarską miałeś już po tej komisji, tej poborowej dla mężczyzn, którzy w tym roku
Czy nie? To takie zwykłe badania, tak?
tej do tych martwych, no. To na sztukę się przechodził.
No to nie, ja miałem wcześniej, zwykłe.
Nie, no pewnie, musiałbyś mieć, no bo
Teraz no czekaj, ja w Dębinie to na wojskowe byłem wcześniej.
w Dublinie miałeś.
A gdzie?
No tak, no to, no ja też tam byłem, to wiesz. Bo chyba z naszych okolic to do Dublina, nie?
Co?
A zaraz, bo ty masz do Tomaszowa na Mazowieckiego?
Bo się
Ale w której masz Dublina?
No, no. A to człowiek się...
I wiem, że w Tomaszowie jest jakiś brygada śmigłowców szturmowych chyba, czy gdzieś koło Tomaszowa.
No ja tam często jeździłem, byłem tam było
Tam jest droga chyba na Piotr Trybunalski, tak? I na Łódź.
No. A ja jeszcze kurwa, mi zarobiłem.
Tam chyba też trochę autostrady jest.
Co?
Jest tam jakiś odcinek autostrady?
No. Robią czy budowują.
A ile? A dwa czy?
Nie wiem jaki, ale zarąbiste będzie.
I długi to odcinek jest?
No.
Jak na Polskę.
Nie wiem, ty nie jechałem tyle, ale co jechałem, to był długi, tak gdzieś 30 km jechałem, to był.
O no. Nie, na...